O wow! Spójrzcie tylko na to! Co za neonowe kolory się tutaj pojawiły! Zupełnie nowe laleczki LOL Surprise O M G. A po środku nich w magiczny sposób pojawiła się najnowsza kula LOL Surprise Light Glitter. Nowość, nowość, a jak wiecie, filmy z hashtagiem Sylwia testuje to zawsze oznacza, że pojawi się coś fajnego na odcinku. Dzisiaj tym razem jest to, jak mówiłam Wam, nowa kula LOL Surprise, nowiutka. Jeszcze jej nie było na moim kanale i w sumie pierwszy raz ją widzę na żywo, jest różowo-biała. Laleczka krzyczy Unbox me! Jest to taka fajna, również neonowa jakby laleczka. W ogóle logo jest zupełnie inne, nie jest to już takie tradycyjne różowe. W środku będziemy mieli aż osiem niespodzianek, czyli tak tradycyjnie. No i kształt jest taki tradycyjny, czyli po prostu prawdziwa kula. Chciałam Wam powiedzieć, że na moim kanale jest unboxing z hashtagiem Sylwia testuje najnowszej laleczki O M G, właśnie z tej serii Light i ona naprawdę świeci. Tam naprawdę są super fajne niespodzianki. Jestem ciekawa, jak ta laleczka będzie świecić. Pierwsza warstwa ściągnięta. I mamy niespodziankę. Tradycyjnie oczywiście jest to rebus, czyli zagadka do rozwiązania. Mamy oko, czwórkę i takie maski teatralne. Eye for Drama. Takie jest rozwiązanie. I nie wiem, czy widzieliście, ale ten rebus to jest tak naprawdę naklejka. I możecie sobie to gdzieś nakleić. O, kula jest czarno, przeźroczysta. A ten przeźroczysty kolor jest taki jasno-różowy. Neon, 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 wszystko neonowe. Ja bardzo lubię takie neonowe kolory, chociaż niekoniecznie jakbym miała, miała je nosić. Jest co do kolorów ubrań, to preferuję troszeczkę inne odcienie. Mamy pięć saszetek żółtych i jedną różową. Tu na pewno jest laleczka, to na sto procent. Otwórzmy sobie po kolei, zaczynając od najmniejszej. Tadam, tadam. O, buciki! A myślałam, że będą neonowe, a one są przeźroczyste, z takimi srebrnymi pomponikami. Zobaczcie. No, prezentują się ok. Czas na kolejną saszetkę. Ja w ogóle nie wiem, czy te laleczki będą miały prawdziwe włosy, czy nie będą prawdziwe.
Biżuteria! Mamy bransoletkę srebrną na rękę i do tego mamy okulary. Wiecie, takie okulary bardziej do ozdoby, bo one mają taki koci kształt. Kolejna saszetka, tam, tara, tam, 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 tam. Buteleczka! O, no właśnie, prawie bym zapomniała, że każda LOL ma swoją przecież buteleczkę. Srebrna, z takim błękitnym tutaj na górze. Też fajnie wygląda. Kolejne, ja tutaj czekam na strój. <gasps> To nie jest strój. To słuchajcie, jest światełko. O, to jest zupełna nowość. O, światełko tutaj świeci. Jest to taki kolor jasnoróżowy, fioletowy, coś takiego. I dzięki temu nasza laleczka będzie zmieniać kolory. Znaczy się, będzie widać różne tam y, ukryte na niej znaczki. To jest taki chyba ultrafiolet jakiś. A teraz czas na strój, strój, strój. Czy będzie brokatowy? A, zobaczcie! Srebrny strój! Chociaż ja już taki strój podobny mam dla laleczki. Srebrna spódniczka, no oczywiście brokatowa. I do tego bluzeczka ze srebrną falbanką i kokardą. Więc tak się prezentuje cały zestaw. Wszystko, co było tutaj yy, w saszetkach. I biżuteria, no i oczywiście to światełko. Czas teraz się przekonać, jaka laleczka będzie miała to wszystko ubrane. A ona jest schowana tutaj, w tej różowej, neonowej paczuszce. Tam, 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 tam. A! Pupę nam pokazała, nie z tej strony otworzyłam, nie! Dobra, szybko wyciągam. O, witaj, piękna. Witaj, o wow, to jest nowość. Ona ma kolczyki. Tego poprzednim razem w laleczkach LOL nie widziałam, szczerze mówiąc. Zobaczcie teraz z bliska. Jak Wam się podoba? E, napiszcie na dole w komentarzu taką ocenę szkolną. Wiecie, od jedynki do szóstki, chociaż jedynek i dwójek chyba nie będzie. I ocencie ją, bo e, te włosy są przepiękne. Powiem Wam, że ja uwielbiam taki niebieski kolor. On mi się kojarzy z takim kolorem morskim, kojarzy mi się z plażą. Ale w tym srebrnym stroju, chociaż żałuję, że nie ma niebieskiego. No, może kiedyś dla niej uszyję jakiś niebieski strój, bo ona mi troszeczkę przypomina kosmitkę, wiecie? Z tymi y, włosami, w tym takim srebrnym kolorze. Naprawdę jakby była kosmitką. Jeszcze kosmicznie nie może się ubrać dokładnie. Teraz co? Buciki.
Dlatego one są takie przeźroczysto-srebrne, żeby pasowały. Bransoletka. Troszeczkę wygląda jak zegarek, bo tutaj ma jakby taką tarczę. Buteleczka oczywiście. Nie mam pojęcia, co ta laleczka będzie robić. I okularki. Okularki, no ale tak słabo tutaj. Powiem szczerze, że pasują. No ale laleczka wygląda moim zdaniem ekstra. Czas sprawdzić na ulotce, jak ma na imię. Ale najpierw pokażę Wam, że tę laleczkę możemy odłożyć tutaj do środka kuli. O, w ten sposób musimy wpasować stópki. Zobaczcie. I możemy ją nawet zamknąć. I teraz to wygląda jak taka kosmiczna kapsuła. Jakby ta laleczka naprawdę przyleciała prosto z kosmosu. Prosto z jakiejś, wiecie, innej planety. O, jak fajnie <laughs> się kręci. Dobra, sprawdzamy, czy ona jest yy, rzadka, ultra rzadka, czy też może popularna. O, ona jest tutaj. Proszę bardzo, z boku pokazana. Widzę, że jest o, mnóstwo kolorowych laleczek. Ta jest super. Wygląda jak artystka. A moja laleczka należy do, widzę tutaj, do Opposite Klubu, czyli do takich przeciwieństw. O, laleczka, która jest, która jest harlekinem. Przecież gdyby nie te kolory, to bym pomyślała, że to jest Harley Quinn. O, marzę o tej laleczce. Boże, chciałabym ją następnym razem trafić. Super, z Glam Klubu. Ale moja to jest y, fantastyczna laleczka i to jest ta taka, wiecie, popularna laleczka. A jeśli chodzi o ultra rzadkie, to ultra rzadką laleczką jest y, Drip Drop. Ta taka cała jakby ubrudzona od farby z Art Klubu. A taką rzadką, wyjątkową jest Gala Cutie, czyli laleczka, która w połowie jest ubrana w sukienkę, a w połowie w garnitur. Ale wtopa, ja prawie bym zapomniała, a przecież my powinniśmy sprawdzić, czy tutaj coś się świeci na naszej laleczce, yy, czyli przy pomocy tego światełka, czy coś tutaj się pojawi. Powiem szczerze, że nie mam pojęcia, ale żeby to sprawdzić, to co musimy mieć? Przygaszone światło. Ja za... Zgaszam tutaj moje lampy, które mi oświetlają blat. A, jak się zrobiło ciemno! O rany! Oh my god! I zobaczmy, czy coś tutaj w ogóle widać? No przyjrzyjcie się. No powiem Wam, że tak słabo. O, usta świecą. Usta są takie neonowe, od razu je widać. Na oczach nic się nie pojawia, na rękach również. I wy wiecie co? Troszeczkę to światełko jest takie, no słabe, powiem szczerze. Ale zdecydowanie widać, że świecą się usta naszej laleczki. Szału nie robi, nie będę narzekać, chyba lepiej to świecenie wychodzi na tych dużych lalkach O M G.
Nakarmmy jeszcze naszą laleczkę. Ej, co jest? Ona nie chce się najeść. <laughs> Wciskam jej wodę, a ona nie chce tego wcisnąć do buźki. No dalej, musisz być nakarmiona. Udało się. Opornie, chyba nie była głodna, ale coś tam wypiła. To teraz sprawdźmy. Słuchajcie, ja naciskam jej głowę. A, sika! O rany, <laughs> tego się nie spodziewałam. O nie, między nogami, zobaczcie, pojawia się woda. Nawet taka z pianą jakaś. No nie! Chociaż wiecie co, lepsze to jest niż płakanie, bo nie, nie lubię, jak laleczki lol płaczą. No i cała jest teraz mokra. Muszę sobie skorzystać tutaj z chusteczki. No ale jest przetestowana, czyli nasza laleczka ma przepiękne, świecące usta, ten strój również świecił i do tego może się posiusiać. Nie zapomnijcie o hashtagu Sylwia testuje. Pamiętajcie, że u mnie na kanale bardzo dużo nowości, bardzo dużo testów, zabawek i bardzo dużo metamorfoz, szczególnie laleczek lol Surprise. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Słyszymy się już jutro w zupełnie nowym odcinku, a dla tej laleczki mogłabym zrobić jakiś kosmiczny domek. Do usłyszenia! Pozdrawiam Was! Pa, pa!